Się zaczęła wspinać na szczyt.
Mi się wydaje, że to była Dirty Diana z Mateo. Tam był taki przełom, gdzie zostałem jakby zauważony i gdzieś tam zacząłem się bawić tą muzyką.
Było jebnięcie wtedy konkretne.
Tak. Oczywiście dla Albanii, La La Li La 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 z Robertem i tak dalej. I to był chyba ten moment, gdzie przeszedłem jakby z robienia rapu do muzyki wszelakiej, nie? Ale moim zdaniem to było Dirty Diana, wtedy zacząłem jakby patrzeć na muzykę troszkę inaczej. Dzisiaj muzyka jest dla mnie muzyką. Dużo, moim zdaniem dużo raperów, ortodoksów mogłoby mi pozazdrościć, bo na pewno mają talent do śpiewania, co drugi pomysły na przeróżne jakby teksty do różnych gatunków muzyki, ale nie mogą tego zrobić, bo jakby na przykład na dzisiejszym taki szanowany raper jak na przykład Wojtek Sokół, albo Bonus, albo Paluch, przebraliby się za muzułmanina i zaczęliby robić licho, no to koniec kariery. Ja sobie też szaleństwo walczyłem czarny pas na YouTubie i się tą muzyką mogę bawić i jeszcze z tego mega powodu szczęśliwy.